Siemanko, ja jestem Homie, witam was w kolejnym odcinku z GTA Online. Przedmiotem, może miejscem, o którym będziemy dzisiaj mówić, jest laboratorium z metamfetaminą. Ja sobie zakupiłem akurat to tutaj na pustyni, tak żeby mieć wszystkie swoje wytwórnie w okolicy, że tak powiem. No i wygląda to tak. Zobaczcie. Laboratorium jest ulepszone na maksa, aczkolwiek jeśli go nie ulepszymy tym ulepszeniem za milion, to tam bodajże jest ten, co są te zbiorniki, tam w oddali widzicie. To jest go po prostu, jest jeden mniej, więc no tak to wygląda jakoś kolorystycznie, nic się tu nie zmienia i tak dalej. Ja mam dwa ulepszenia, mam ulepszenie ludzi i ulepszenie właśnie sprzętu. No i produkuje mi się to około 6 godzin, 6-7 godzin. Jest to dużo, bo kokaina produkuje się 5 godzin. No i cenowo też jest gorzej od kokainy, bo kokainę możemy sprzedać za 420 tysięcy. Teraz są promocje, więc troszkę więcej, to jest 630 tysięcy chyba. A metamfetaminę pełną, oczywiście przy dwóch ulepszeniach, możemy sprzedać za bodajże 365 albo 370 coś. Więc no jest troszkę mniej tych pieniędzy. No ale metamfetamina jest ciut gorsza od kokainy i jest to druga wytwórnia po kokainie. Będę robił film ogólnie, które wytwórnie są najlepsze i które kupić, żeby jakoś tam, żeby zarabiać najefektywniej, nie? Bo kupując 5 wytwórni, no to nie jest takie fajne, bo trzeba płacić ogromne rachunki za 5 wytwórni. Ja za 4 wytwórnie płacę około... Ile ja za to płacę? Momencik. Za 4 wytwórnie płacę 20 tysięcy albo 25 na 50 minut, więc no w skali tych 6 godzin czy coś takiego, no to jest dość dużo. Mamy teraz nawet promocję na zasoby, ale ukradniemy sobie. Szczerze mówiąc, jeszcze nigdy nie kradłem zasobów do tej wytwórni, bo mamy odkąd jest promocja, a jak jest promocja na zasoby.
Yeah, so these supplies came in with a bigger shipment. You're gonna Have to dig through the crates.
O, tego chyba nawet nie pokazywałem jeszcze. Ale wiecie co, ja sobie tam dojadę i widzimy się po cięciu. No dobra, jesteśmy prawie na miejscu. Jeszcze tylko 500 metrów, 600. I na czym polega to ten typ zdobywania zasobów? Już wam pokazuję. To akurat jest chyba najprostsza z wersji tego, bo jest to statek. Na statku dość łatwo pościągać tych ochroniarzy. Jak to zaraz zobaczycie. Tylko na strzała leci. Ogólnie musimy przeszukiwać skrzynię i trafić na skrzynię, w której są nasze zasoby. Więc tak to wygląda. Oczywiście jeśli jest nas więcej w naszym gangu, no to w tych skrzyniach, w większej ilości skrzyń będą te zasoby do zgarnięcia, będzie ich więcej po prostu, adekwatnie do liczby członków w naszym gangu. Nie wiem, czy jest jakaś maksymalna granica, ale wydaje mi się, że jeśli jest, to jest to 4. Bo możemy wziąć maksymalnie 2 pojazdy, a w każdym pojeździe są po 2 skrzynie, więc tak jakby się to równa, nie? Dobra, gdzie są zasoby? O, tak daleko to chyba jeszcze nigdy nie zaszłem. Gdzie są moje zasoby? Dobra, są tutaj. No i tak to wygląda, mamy nasze zasoby. Możemy już stąd spierdzielać. Reszty skrzyni oczywiście nie musimy otwierać, jeśli znajdziemy nasze zasoby, tam ochroniarzami się nie musimy przejmować. Po prostu sobie jedziemy dostarczyć je do wytwórni. No i tak, co jeszcze mogę powiedzieć na temat wytwórni metamfetaminy? Jest to, no mówiłem już, że to jest druga po kokainie najlepsza wytwórnia. No i polecam ją mieć, jeszcze tym bardziej teraz jak są te promocje. Dzisiaj chyba nawet jest ostatni dzień tych promocji, więc warto je sobie kupić. No i to chyba tyle z mojej strony. Sprzedaż wygląda dokładnie tak samo jak w innych wytwórniach, są to dokładnie te same scenariusze sprzedaży. Ja będę robił, nie wiem czy w tym tygodniu mi się uda zmontować ten film, ale jeśli nie w tym, to najpóźniej w następnym tygodniu będę robił film, właśnie ten taki tutorial, nazwijmy to poradnik, które wytwórnie sobie kupić, czy opłaca się tam kupować, czy lepiej kraść te zasoby, co ile tam ogólnie, jak to wygląda wszystko, nie? Z prowadzeniem biznesu narkotykowego.
No bo to jest taki typowo narkotykowy biznes, nie? Nawet tam, nie wiem, kradzież narkotyków w magazynach to nie był narkotykowy biznes. Tutaj zajmujemy się produkcją i dystrybucją narkotyków. Szkoda, że nie jeszcze promocją, ale to nieważne. No i to chyba tyle z mojej strony dziś. W środę postaram się nagrać film nie z DLC, ale ogólnie z GTA Online. Albo w środę, albo w piątek, bo nie wiem, czy się wyrobię, mam ciężki tydzień. To znaczy zapowiada się, że będę miał ciężki tydzień, a jak będzie w praktyce, no to zobaczymy wszyscy. Ogólnie chciałem sprawdzić, czy samochody, bo wiecie, tam ten pasek przyspieszenia, jak tuningujemy sobie samochód, zapełnia się, zanim kupimy wszystkie części. No i chciałbym sprawdzić i udowodnić wam, czy warto kupować te części dalej, jeśli nasz pasek już jest pełny. Także to sobie sprawdzimy, jakoś tam udowodnimy. No i w planach jeszcze jest pokazać wam, jak sobie zrobić kolorowy chrom. Nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale myślę, że taki tutorial się przyda. A z mojej strony na dziś to tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć. Do następnego.